W dzisiejszym odcinku Hearthstone'a po dodatku Gobliny vs Gnomy chciałbym Wam przedstawić kolejną talię, która według mnie zasługuje na rzucenie okiem na nią i zainteresowanie. Ogólnie rzecz biorąc, jest to talia dla maga, która opiera się na agresji. Jest to agresywny deck, który służy zasypaniu przeciwnika stworami we wczesnej fazie, a następnie dobijaniem go czarami, ewentualnie czarami i kontrolowaniem stołu, a nasi stronnicy napierają, aby zabić przeciwnika. Może przejdźmy do omówienia kart. Grabarz jest to dlatego, że jest to taka karta, która ma efekt snowballu, czyli z każdą turą, gdzie przyzywamy stronnika z agonią, on staje się coraz trudniejszy do usunięcia. No i coraz więcej zadaje tych obrażeń. Mamy tutaj kilka kart w tym decku z agonią, które mają podpakowywać tego grabarza i całkiem to się ładnie sprawdza. No, podobna mechanika jak w przypadku Huntera, po prostu wystawimy go w pierwszej turze, później 2-3 stwory z agonią, no i grabarz staje się monstrum. Kolejna karta to jest nakręcany gnom, 1, 2 na 1. Po śmierci otrzymujemy część zamienną, które są czasem bardziej użyteczne, czasem mniej, ale ogólnie chodzi o to, że ma efekt agonii i ma 2 ataku, więc za 2 w przeciwnika napieprza, jak go przeciwnik nie ma jak usunąć. Ta sama, że tak powiem, użyteczność ten 2 gnom za 1 many 2 na 1 i po śmierci daje 2 punkty obrażeń wrogowi, a o to obrażenie nam chodzi w przeciwnika, aby je zadawać. Dodatkowo koszt 1 many sprawia, że łatwo możemy podpakować tym stronnikiem grabarza. Żmij many, kolejny stronnik za 1. Jest to stronnik, który ma rosnąć od naszych czarów. Jeżeli przeciwnik nie ma jak usunąć, to też ładnie może dzięki naszym czarom podrosnąć. Pocisk lodu jest to karta typu albo zadaj obrażenia bohatera, jak potrzebujesz go dobić, albo usuń coś, co jest na stole i przeszkadza w zadawaniu obrażeń bohaterowi. Tak to wygląda, czyli jest to bardzo uniwersalna karta. Mikromaszyna jest to, w jednej sztuce gramy tą kartę. Chodzi o to, że ta karta ma +1 ataku co każdą turę, więc wystawiamy ją na 2 na 2, w turze przeciwnika ma 3 na 2, w naszej znowu ma 4 na 2 i tak w kółko. Bardzo fajna karta, jeżeli przeciwnik rzeczywiście ma jakieś słabe rozdanie, nie ma jak jej zabić lub też my ją jakoś chronimy, no to wtedy ta mikromaszyna jest w stanie zadać bardzo dużą ilość obrażeń w krótkim czasie, albo nawet czasem nam wygrać po prostu grę. Naganiacz mechów jest to mech za 2 many 2 na 3 i dzięki temu mechy kosztują 2 mniej. No powiedzmy, że wystawimy sobie tego mecha w drugiej turze i mamy 2 nakręcane gnomy na ręce, no to one są za darmo, czyli praktycznie wystawiamy 3 stwory w drugiej turze, co jest naprawdę sporą przewagą, jeżeli chodzi o agresywne deki. Śniegoczłap, stwór 2 many 2 na 3 i zamraża każdą postać. Fajnie kontruje deki, które opierają się na broni, na przykład Warriora, Rogue'a, bo jeżeli ich ręka jest zapełniona brońmi, a my go co turę zamrażamy, to on po prostu przez 2-3 tury, zanim dostanie innej odpowiedzi, nie może nic zrobić, a my w tym czasie wbijemy mu sporą ilość obrażeń. Szalony naukowiec, 2 many 2 na 2, po śmierci przyzywa sekret. Naszym sekretem jest lustrzany byt. Chodzi o to, że po prostu przeciwnik musi go zabić, a następnie musi wystawić coś słabego, żeby uniknąć skopiowania. No chyba że po prostu zaryzykujemy, myśląc, że to jest inny sekret i wystawi coś mocnego, wtedy my to skopiujemy. Bardzo fajnie to działa, powstrzymuje przeciwnika przed jakimś zagraniem dużych stworów. Jest to mega. Dodatkowo ta karta podpakowuje grabarza i to jest naprawdę mega duże tempo dla naszego decku, bo my tego sekretu nie musimy zagrywać, on się sam zagrywa z naszego decku, więc nie tracimy tych 3 many, żeby to zagrać. Możemy zagrać na przykład sobie kolejną kartę, czyli golem zbożowy, za 3 many 2 na 3 mech, dzięki czemu jest tańszy, jak mamy naganiacze mechów. No i sam sobie jest mega fajną kartą. Już wcześniej był grany w bardzo wielu dekach. Technik z Majsterkowa, stwór zatrzymany praktycznie 4 na 3, 4, bo otrzymuje plus 1 plus 1 za każdym razem, gdy mamy mecha. Dodatkowo jak mamy tego mecha, otrzymujemy część zamienną na rękę. Więc bardzo fajna karta, mamy praktycznie większość naszych kart to są mechy, więc to praktycznie w większości przypadków będzie 4 na 4. Kula ognia, stara dobra kula ognia, 6 obrażeń w ryj, albo zabijamy coś, co ma 6 życia i tyle. Bardzo fajna karta. Goblin Grzmotnik za 4 many 5 na 4, takie odwrócone Yeti, ale jeżeli mamy na stole mecha, to zadaje 4 punkty obrażeń losowo między wrogów, więc bardzo fajnie możemy coś zabić, coś dobić, albo po prostu 4 obrażeń wpakować w bohatera. Jest to naprawdę świetne. Gramy dwóch Janów. Dlaczego Jan? Jest to karta 4 many 1 na 4 i dobiera nam 3 karty pod koniec naszej tury. My, nasz deck składa się z bardzo dużej ilości tanich stworów, więc my je bardzo szybko wystawimy, co przez co stracimy też bardzo wcześnie karty na ręce, a ten Jan wystawiony dobierze nam te 3 karty, a przeciwnik grając z kontrolą zazwyczaj ma tych kart dużo na ręce i on z tego Jana nie skorzysta. Więc to jest bardzo dobre do takich agresywnych dechów. I jedno Yeti, jaki taki stworek na czwartą turę mocny. Chodzi o to, żeby on nam tą środkową fazę gry jakoś tam umocnił. Ogólnie, jeżeli chodzi o ten deck, to wszystko. Zapraszam Was do zobaczenia decków akcji. Naszego przeciwnika. Zobaczymy, kogo nam gra znajdzie. <coughs> Sorry, że mam taki głos jakiś taki przymolony, ale niestety tylko jestem przeziębiony. Uroki zimy. Ale myślę, że jest ogarniętość i damy radę.
Jaina!
Gramy na łowcę. No zobaczymy, kto będzie miał lepszą agresję, że tak powiem. No wszystko zależy, kto jakie będzie miał rozdanie.
Rozpoczną się łowy.
Myślę, że takie rozdanie spokojnie możemy zostawić, bo to fajnie będzie nam... Możemy tego w sumie jednego usunąć, może dostaniemy jakiś czar. O, Szymimany też jest spoko. Ale myślę, że oczywiście poleci grabarz na początek, który będzie wzmocniony szalonym naukowcem za chwilę.
Przyszedłem po zwłoki.
Mamy już też możliwość doboru czegoś w czwartej turze. Myślę, że jest to całkiem ok.
Bardziej liczyłem na coś tańszego z Agonią jeszcze. Ale i tak nie jest źle.
Przyszedłem po zwłoki.
Okej, idealnie, bo przeciwnik nie jest w stanie... Ja tu sobie go spokojnie zabijam. Jest ideolo. Jedyny problem jest to, że on może grać... No właśnie, on może grać sobie sekrety i to zapewne jest wybuchowa pułapka. Ale nie trzeba to striggerować, bo nie ma innej opcji. Nie mam jak inaczej się pozbyć tego. No i mam nadzieję, że nie będzie miał flary ten nasz przeciwnik, bo będzie lipa. Następnie turze wstawiamy kolejne stwory. Tak naprawdę dobieramy dwie karty. I dzięki temu zobaczcie. Jak ja go zabiję, to znowu mi się sekret pojawi. Kolejny szalony naukowiec. No jest dość nieciekawe dla mnie. No ale w tym przypadku oczywiście zagrywamy wszystko, co mamy. Teraz należy się zastanowić, czy chcemy coś skracać, czy chcemy atakować. Myślę, że chcę wbić te obrażenia, jakie mogę. No chodzi o to, żeby być agresywniejszym od niego. My dobierzemy teraz sobie karty. I nasze urosło. On zapewne będzie chciał to sobie ładnie poskracać. Zobaczymy, co on tam wymyśli. No zapewne to jest wybuchowa pułapka, dlatego on to tak ustawia. Pod tą wybuchową pułapkę. Kolejny sekret cicho. To co, poświęćmy to wszystko, tak. Wężowa pułapka. On już więcej sekretów nie ma, to całkiem spoko. Skróćmy to tak. Tak. Zagrajmy tak. Tak. Myślę, że na razie to wszystko, co zrobimy. Bo nie chcę tych czarów się na razie pozbywać. Jest to Liok, spokojnie sobie Lioka pociskiem lodu się pozbędziemy. I napieramy dalej w niego. Mamy dwie kule ognia, to jest tak ponad 12 obrażeń w niego. Wystarczy, że jeszcze przez kilka tur będziemy go napierać tym lepergnomem i jest po nim.
Okej, skopiowaliśmy pająka. Nie jest to najlepszy, że tak powiem, opcja, ale lepszy to niż nic, że tak to określę. Ale nie będziemy tutaj się przejmować czyszczeniem tego, po prostu będziemy napierać w niego. Tutaj oczywiście zagramy na ganacza mechów, tego i napieramy w ryło. No już 17 życia. No i się tak naprawdę poddał, bo on już wiedział, że jest po nim. Okej. Może zapraszam was jeszcze do jednej gry. Szukaliśmy sobie kolejnego przeciwnika.
Jaina! Kontra!
Gramy na szamana. Cóż to będzie za szaman?
Władziciela!
Szukamy oczywiście stworów z agonią, którzy podpakują naszego grabarza. Nie chcemy mieć sekretów, nie chcemy mieć Jana na początek. To wszystko usuwamy, bo jest za drogie. A chcemy, żeby ten sekret się sam wskoczył z naszego, że tak to określę, z naszego Mad Scientista. Szalonego naukowca. Tutaj mamy bardzo fajną rękę, bo mamy to i plus moneta nakręcany gnom. Przeciwnik nic nie wystawił w tej turze, to bardzo spoko dla mnie.
Przyszedłem po zwłoki.
Ten dowaty gnom, lepszy nakręcany gnom będzie, bo jak dostanie Earth Shocka, to nie stracę tych obrażeń, tylko stracę tą część zamienną, co jest mniej warta jak dla mnie. No okej, tutaj przeciwnik zagrał błyskawicę, spoko. Lustrzany byt, no to nie jest ciekawe. No i tak mamy co zagrać, więc napieramy w niego. O tyle dobrze jestem agresywnym deckiem przeciwko szamanowi, że szaman nie za bardzo ma jak się leczyć, więc to jest spoko, że jak my go zraszujemy, to on nie będzie miał co robić. Zamroził się. No i wstrząs ziemi poszedł na tego ziomeczka. No to co my wystawiamy sobie tak. Lepiej mieć dwa stwory, bo to jest większa presja na nim. Ciężej usunąć dwa stwory niż jednego. Dodatkowo jeszcze nam to po śmierci sekret przyzwie, więc jest bardzo spoko. Nie przyzwie nam sekretu, bo nasze sekrety doszły nam na rękę niechybnie. No to jest niestety bardzo zła dla nas wiadomość. Bo nie dosyć, że to nam nic nie da, to jeszcze musimy się zagrać sekrety z ręki. To jest bardzo nieciekawe dla nas, niestety. Pech. Beznadzieja. Straszna beznadzieja, jeżeli o to chodzi. I skracamy te stwory. Niestety nasz element całej agresji niestety nie wyszedł początkowej. Też miał odpowiedź na każdego stwora, którego wystawiamy. Dodatkowo nie za bardzo nam to wyszło z tego względu, no, że też te sekrety musimy zagrywać my.
No to jest dla nas w sumie dobra wiadomość, jeżeli on ma zamiar czyścić stół bronią. Kolejny szalony naukowiec, który nic nam nie da. Tak naprawdę mamy sekret kolejny na ręce. Być może zagra jakiegoś dużego stwora, który się zostanie skopiowany, zobaczymy. Kartą, którą aktualnie szukamy, jest Jan Jeffs, żeby nam był w stanie dobrać karty. No, nasz przeciwnik się uleczył za 8, tak naprawdę jesteśmy w bardzo beznadziejnej sytuacji. Mamy sekret na ręce. Mamy Jana, no jest to jakieś rozwiązanie, dobierzemy 3 karty.
Czym mogę służyć?
No nie ma co w ogóle skracać się, tylko idziemy w ryło.
Ja się tym zajmę za pozwoleniem.
Kula ognia, jak najbardziej, spoko. Laserowy smokowiec i pewnie zapewne burzę z piorunami teraz. Ciekawe. Nie burzę z piorunami, to bardzo dobrze. Ale on sobie to ładnie poskraca tutaj wszystko. Nie ma dla niego, widzę, problemu z tym. Agresywnie atakuje w nas. No jest to dobre rozwiązanie z jego strony, już 12 życia.
Ja się tym zajmę za pozwoleniem.
Dobrał jedną kartę. No myślę, że tym skrócimy ten totem i tym zabijemy tego. A tym pójdziemy w ryło. Bierzemy 3 karty. Natomiast no to jest 4, 8, 11 obrażeń.
Gotowe.
Raczej jest po mnie.
Ja się tym zajmę za pozwoleniem.
Czyści bronią, to ciekawe. A, okej, zabije nas. Bawi się tylko z nami.
Dobre zagranie.
Okej, natomiast no deck działa całkiem sprawnie. Jak widzieliście w poprzedniej grze z Hunterem, wytwarzam naprawdę sporą agresję. No bo dostaniemy jakieś rozdanie typu obecne, słabsze. A jeżeli film Wam się podobał, zachęcam do dania łapki w górę, do komentowania, jak macie jakieś sugestie, do rozsyłania filmiku może wśród znajomych. A ja dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, cześć.